Daniel Goleman w książce zatytułowanej Inteligencja emocjonalna w rozdziale 4 zatytułowanym Poznaj siebie cytuje starą japońską przypowieść. Pewien skory do zwady samuraj przyszedł do mistrza zen z żądaniem, aby wyjaśnił mu, na czym polega różnica między piekłem a niebem. Mnich jednak odparł z szyderstwem: Jesteś zwykłym gburem, nie mam zamiaru marnować czasu na rozmowy z takim jak ty. Urażony samuraj wpadł we wściekłość i wydobywszy miecz z pochwy, krzyknął: Zabiję cię za to, za tę impertynencję. To właśnie, odpowiedział spokojnie mnich, jest piekło. Zaskoczony prawdziwością słów mnicha, samuraj uspokoił się, schował miecz i złożył głęboki ukłon, dziękując za wyjaśnienie. A to, rzekł mnich, jest niebem. Prosta przypowieść i ona bardzo dobrze nas wprowadza w rozważanie dzisiejszego Słowa Bożego. Pierwsze czytanie pokazuje nam reakcję człowieka na prawdę. Szczepan głosi prawdę. Czyni to z mocą, z wiarą. I ci wszyscy, którzy go słuchają, nie mogąc odpowiedzieć na jego argumenty, zaczynają stosować już tylko jeden argument – przemoc. Po prostu postanowili, że zostanie ukamienowany, że go oskarżą. Ta scena nam przypomina jeszcze inne zdarzenie, o którym ostatnio dość głośno jest w mediach, mianowicie sytuację z zablokowaniem człowieka, który jeździł po Warszawie z samochodem z napisem Stop pedofilii. Każdy człowiek ma prawo głosić swoje poglądy. I wiemy, że został zablokowany na środku drogi i chciano go pobić, bo już nie umiano wykorzystać innych argumentów. Ci ludzie nie byli zdolni do rozmowy, do dyskusji. Kto oglądał ten film w internecie, to widział, że tam właściwie była tylko agresja. Nawet nie pozwolono temu człowiekowi cokolwiek powiedzieć.
tupając, że nie ma prawa do tego, żeby cokolwiek powiedzieć i cokolwiek wytłumaczyć. Tak właśnie działa zło. Zło zawsze kieruje się tą zasadą. Jeśli nie jest nasze zwycięstwo, to oczywiście nie będzie żadnej rozmowy. Jest tylko jeden zwycięzca, jest tylko ten, który ma rację z jednej strony. I postawa Jezusa w dzisiejszej Ewangelii, bardzo znamienna. Zobaczcie, tak myślę, że Jezus jako Syn Boży, jako ten, o którym często mówi Słowo Boże, że wiedział, co jest, co kryje się w człowieku, wiedział również, że te całe tłumy pięciotysięczne, tak jak czytaliśmy w niedzielę, że oni przyszli nie po to, aby słuchać Jego słowa, że oni przyszli, żeby po prostu On ich nakarmił. I co czyni Jezus? Jezus nie mówi im od razu: no wiecie co, przyszliście tutaj, bo chcecie, żebym ja wam tylko coś dał do zjedzenia. Jezus zauważa ich potrzebę i mówi: skąd weźmiemy chleba dla tak wielu? Kazał im usiąść na trawie i zaczął dzielić ten chleb, który mieli. Dokonuje cudu. Nakarmił ludzi, którzy po prostu zwyczajnie byli głodni, potrzebowali chleba. Tak czyni dobro, tak postępuje miłość. Nie kieruje się zasadą, że od razu musi być tak, jak ja chcę. Że najpierw trzeba właśnie dotrzeć do tego człowieka po to, aby móc mu przekazać tą głębszą prawdę. Tak jak pisze święty Paweł apostoł, że najpierw trzeba dawać mleko, bo ktoś nie jest zdolny do stałego pokarmu. Dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście najpierw spożyje to mleko, nauczy się jeść, przekona się do tego, który mówi, można podnieść poprzeczkę. I tak czyni Jezus. Kiedy przychodzą, kiedy Go szukają, czyli kiedy podejmują trud, aby dalej iść za Nim, chociaż może kierują się nawet tą bardzo niską, można powiedzieć, intencją, bo chcieliby pewnie, żeby znów ich nakarmił. To Jezus wtedy im mówi: szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego, żeście jedli chleb.
Czyli ma taką odwagę powiedzenia im prawdy. Ma odwagę im powiedzenia: zobaczcie, ja wam dałem chleb, ale ja wam mogę dać jeszcze więcej. I reakcja przynajmniej na tym etapie tych, którzy przyszli, jest rzeczywiście, można powiedzieć, taka, jakiej byśmy się spodziewali, bo oni mówią, ci słuchacze: cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Czyli już nie tylko mówią o chlebie, już nie tylko szukają chleba, ale robią jak gdyby ten mały kroczek do dalej, wyżej. Dzieje się to dzięki temu, że właśnie Jezus w pierwszym momencie ich nie ocenił, dał im szansę. Tak właśnie postępuje dobro, tak postępuje Bóg. I do takiej postawy my jesteśmy jako chrześcijanie wezwani. Czasami trzeba pójść do ludzi, którzy niekoniecznie nam się wydają bardzo wierzący, albo podzielający nasze poglądy, albo nawet żyjący czy mający takie same upodobania polityczne. I zwyczajnie trzeba z takimi ludźmi rozmawiać o życiu, o czymś, co jest wspólne. I trzeba im dawać po prostu świadectwo o naszej postawie życia. I dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście damy czas, przekonamy tych ludzi do tego, że oni nabiorą zaufania do nas, można rzeczywiście do nich wychodzić z czymś więcej. To nie chodzi o to, że się właśnie wstydzimy prawd, że nie potrafimy powiedzieć prawd, ale uwzględniamy, że drugi człowiek nie jest doskonały, jest słabym człowiekiem, jest grzesznikiem. Tak jak my też potrzebujemy i akceptacji, i zrozumienia, i potrzebujemy także czasu, żebyśmy się do czegoś przekonali. Taki właśnie ten drugi. To dzisiaj nam mówi Słowo Boże. O tej różnicy między postawą zła, która jest jednoznaczna, zdecydowana, odrzuca, jeśli ktoś się sprzeciwia, jeśli ktoś inaczej myśli. I druga postawa to postawa Boga, który zawsze daje szansę. Amen.